Nie ma być piękna. Nie ma być przyjemna. Nie ma być bezpieczna. Ani komfortowa. Sztuka ma nas zmieniać. Nieodwracalnie. Tak ją rozumiał Władysław Hasior. Ma przesuwać granice, odwracać bieguny, łączyć kontrasty, rozłupywać monolity. Budować mosty i je palić. Istotnym czynić to, co wydaje się nieistotne, wartościowym to, co bezwartościowe, widzialnym niewidzialne, nieoczywistym oczywiste. Jej celem nie jest wywołać ulotne wrażenie, a trwałe przeżycie. Hasior. Trwałość przeżycia. Wystawa najważniejszych prac jednego z twórców języka polskiej sztuki współczesnej. Zamek Królewski w Warszawie do 8 września.